W trzecim tygodniu również zmagaliśmy się z otwieraniem skrzynek, ulepszaniem skinów, zbieraniem balansu na różnych stronach, tradowaniem się po to, aby otrzymać kosę. Witam wszystkich bardzo serdecznie już w trzecim tygodniu od zera do kosy. Tak jak widzicie, znajdujemy się już w C S-ie e, i tak jak widzicie, trochę już się udało zrobić. E, na obecny moment mamy około, hmm, myślę, że około dwóch dyszek nawet, może coś takiego, może troszkę mniej, e, ale coś, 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 e, coś koło tego. E, w tym tygodniu nie zdobyło się, em, w sensie nie udało się zdobyć aż tak dużo, chociaż na pewno więcej niż w poprzednim, e, ponieważ mamy tak, te dwie skrzynki dropnąłem, dropnąłem tego P P Bizona, e, i tutaj z Hellcase'a, y, wyciągnąłem te beretki, e, i z Keydropa mi wyleciał ten Negev, to już go wypłaciłem, nie ulepszałem, bo wiedziałem, że to może się źle skończyć. A z wcześniejszych itemów wytradowałem się na tą petkę, e, Factory New Franklin. Było to mniej więcej na zero, e, ale jest to po prostu droższy item, który potem może, da nam, e, może nam dać jakieś możliwości, e, więc jak najbardziej to wyszło na plus. E, także na ten moment mamy około dwóch dyszek plus minus, czyli, e, powoli pniemy się do góry, miejmy nadzieję, że to się jakoś uda. E, no i na razie jesteśmy na tym momencie. E, jeżeli chcecie pisać jakieś tam, e, wiecie, piszcie komentarze, gdzie jeszcze mogę otwierać skrzynkę, skrzynki darmowe. E, korzystałem z poprzednich tam C S G O Live, otwierałem właśnie, już trochę mam tam z balansu, e, także w następnym tygodniu pewnie też coś stamtąd wypłacę. E, no i na razie to tak wygląda. E, no i co widzowie, no ta seria póki co idzie bardzo fajnie, także, także mam nadzieję, że wszystko się uda. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, do następnego tygodnia, trzymajcie się i cześć!